Olaf Lubaszenko przeżywa trudne chwile. Stracił najlepszego przyjaciela. Dziękuję za wszystko. Smutne wieści z domu Olafa Lubaszenko. W jednym z najnowszych postów na Instagramie gwiazdor poinformował, że w ostatnim czasie pożegnał swojego najlepszego czworonożnego przyjaciela, Benia. Wcielona dobroć i łagodność, napisał poruszony. Znamy go z wielkiego ekranu. Co wiemy o karierze Olafa Lubaszenko? Olaf Lubaszenko to bez wątpienia jeden z najlepiej rozpoznawanych polskich aktorów. Na wielkim ekranie zadebiutował jako nastolatek, tytułową rolą w serialu Życie Kamila Kuranta w 1982 roku. Na przełomie lat pojawił się w takich produkcjach jak Król, E równe MC2, Sfora czy Barwy Szczęścia. Co ciekawe, celebryta spełniał się także jako uznany reżyser. Tu swój debiut zaliczył w 1997 roku, reżyserując film Sztos, łączący w sobie elementy kina akcji i filmu obyczajowego. Odpowiadał także za produkcję Poranek Kojota, Chłopaki nie płaczą czy Złoty Środek. Olaf Lubaszenko pogrążony w żałobie. Przekazał przykre wieści o stracie. Oprócz prężnie rozwijającej się kariery aktorskiej, gwiazdor dba o regularne publikacje w mediach społecznościowych. W serwisie Instagram obserwuje go ponad 49 tysięcy użytkowników. To właśnie za pośrednictwem tej platformy, w ostatnim czasie podzielił się niezwykle tragiczną wiadomością. Okazuje się, że zmarł jego ukochany towarzysz, Benio. Pupil, a zarazem najlepszy przyjaciel aktora, przeżył 17 lat. Benio. Wcielona dobroć i łagodność. 17 wspólnych lat. Napisał w treści posta. Celebryta nie ukrywał, że z pupilem łączyła go niezwykła więź. Sam nazywał go pieszczotliwie kochanym maleństwem. Dziękuję za wszystko, kochane maleństwo, dodał. Internauci nie przeszli obojętnie obok smutnej informacji i w komentarzach wyrazili swoje kondolencje. Za krótko żyją. 17 lat pięknego życia. Cudny wiek. Czytamy.